Nakarmimy teraz słonia, chodź. O, do tego dużego.
Oh, baby over there.
A, baby, nie? Tylko tamtego.
Wyszło dużo.
Co ten nie je?
เอาพี่นึกว่าจะ ออก นึกว่าจะเดิน อุ้ย มา
Daj maj? Ten to dużo zje bananków, one. Zwróćcie uwagę na te bananki małe, ale przyjemny w dotyku, dobrze zęby zjemy. Maszyna do jedzenia, nie? Jak mój kamerzysta, on też dobrze potrafi zjeść. O, jest potęga ten słoń.
Thank you bank.
O, <laughs> znaczy smakuje, nie?
มา
Piękny słoń, naprawdę. A propos słoni, to jest to zwierzę czczone, najbardziej szanowane w Tajlandii. Jest uosobieniem mądrości. Wiadomo, pomagało im w budownictwie, a także na wojnie.